Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii HighriseCity. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku skupiliśmy się nad rozbudową nowego sektora biurowego, tak więc tutaj nowa dzielnica biurowa powstaje i tutaj już nie takie byle jakie, jakby to powiedzieć, biura, bo to są dosłownie już takie drapacze chmur, wysokość sto siedemdziesiąt jeden metrów, czy nawet też sto siedemdziesiąt pięć metrów, więc już takie bardzo wysokie drapacze chmury tutaj powstają. Kompletnie nowa dzielnica i dodatkowo też mamy nową grupę społeczną, czyli mianowicie inwestorzy. Tak więc ostatnia grupa społeczna, poziom piąty. Tak więc powoli idziemy do przodu. Coraz bardziej nasze miasto jest rozbudowane. A co dzisiejszy materiał? Dzisiejszy materiał będzie skupiony właśnie nad nową produkcją. Nowa produkcja w obszarze właśnie to będzie produkcja chociażby mot-, e, elektrycznych, elektrycznych właśnie chyba, no, czek-, jak to się nazywa, czekajcie, bo mi słowo uciekło, elektryczne rowery. O, no w końcu mi się przypomniało, tak więc elektryczne rowery będą powstawać i będziemy powoli, no cóż, produkcję rozpocząć, tak? Ale zanim w ogóle do tego dojdziemy, to pierwsza rzecz, jaka będzie potrzebna, to będzie oczywiście kopalnia miedzi. A żeby mieć kopalnię miedzi, to trzeba na razie postawić na złożu. Na złożu, gdzie występuje miedź. Czyli z tego co widzę, w tym przypadku to będzie tutaj. Tak więc stawiamy kopalnię miedzi. Kopalnia miedzi jest oczywiście bardzo kosztowna pod względem kosztów utrzymania i też chyba dość dużo materiałów budowlanych wymaga taka kopalnia miedzi. O, mamy tutaj fajną misję, misję dostarczenie towaru i będziemy mieli dzięki temu pół miliona, więc, e, zrobimy tę misję na spokojnie. Mamy tutaj ładunek zero ryb. Okej, ale za to musimy dziesięć checkpointów przejechać. Tak więc robimy tą misję. Raz, dwa. No i dzisiejszy materiał właśnie będzie skupiony pod tą produkcją elektrycznych rowerów. Oczywiście taki sektor będę musiał dość mocno rozbudować, bo jest dość duże zużycie na te materiały, czyli właśnie na te elektryczne rowery. O, widzę, że nawet taka atmosfera świąteczna jest na tych latarniach. Ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Ładnie się to prezentuje, oczywiście. Ile jeszcze mam punktów? O, jeszcze bardzo dużo zostało. Dobra. Jeszcze połowa, no już ponad połowa. Ponad połowę tego.
Oj, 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 oj. No i oczywiście ostry zakręt i przez to tracę czas, aby się obrócić i złapać oczywiście prędkość. Dobra. Jeszcze tylko dwa checkpointy i już będzie wykonane zadanie. No i pięknie, mamy to. Zadanie ukończone, gotówka odebrana. Tak więc wracamy do dalszej inwestycji. Jeszcze tak sprawdzę, jak wygląda kwestia wydobycia węgla. No właśnie, ciekawe jak tam węgiel. No, węgiel to na pewno mi się przyda. Dobra, na razie skupimy się nad kwestią tutaj, czyli kwestia produkcji miedzi. To mogę zamknąć, a tutaj przejdę już do pracy. Tak więc tak, kopalnia miedzi. Powiedzmy, że tyle wystarczy. Przyspieszę czas oczywiście.
Your game has been saved.
No i oczywiście huta miedzi wymaga następującego materiału, czyli właśnie węgiel. A węgiel mamy dopiero tutaj do wykorzystania. Tak więc y, bierzemy się za robotę, czyli mianowicie za rozbudowę tego sektora. A, jeszcze wodę trzeba będzie tam podłączyć. To już to podłączamy. Dobra, to zostało podłączone. Tutaj też. Wszystko pracuje. Dalej coś jest... A, wszystko już jest podłączone. E, brakuje tutaj dostępu do straży pożarnej i pewnie do policji tak samo. Czyli tak, e, tutaj budynek, posterunek policji, posterunek straży pożarnej. E, jeszcze dzielnicę mogę tutaj rozbudować bardziej w sumie. Może tak od tej strony. No tutaj na pewno mi się przy... szpital mi się przyda. Posterunek policji oczywiście. I jeszcze posterunek straży pożarnej w tym miejscu. I mały kościół. Jeszcze tutaj postawimy.
I teraz tak, dzielnica mieszkalna. Ten market jeszcze tutaj ma zasięg, ale jakbym chciał dalej to rozbudować, to już będę musiał coś w tym kierunku postawić. A dobra, powiedzmy, że już to wszystko pracuje, tak jak powinno. Śmieci są przepełnione, o dziwo. Jakimś cudem. Chociaż zużycie jest ogromne. Więc nie wiem, jak to działa momentami. I wracamy teraz do kwestii właśnie wytopu miedzi, czyli potrzebujemy hutę. Czyli huta miedzi, nie elektronika, tylko właśnie ta kategoria. Na szczęście to mało zuży-, zużywa materiałów. Więcej żelaza będę potrzebował, to na pewno. Ale wracamy do kwestii właśnie wydobycia miedzi. Ja wiem, takie dwa sektory mogą powstać tutaj. Ile to zużywa pracowników? siedemset pięćdziesiąt, no trochę to jednak zużywa. A takie dwie huty miedzi to powinny mi raczej wystarczyć. Jeszcze zobaczymy, czy one nie są czasami ulepszone przez technologię. No dokładnie. Hmm, nie sprawdzam. Więc musimy poczekać. Jak tam warzywa albo owoce? E, owoce by się przydało poprawić i ryby. No właśnie, znowu problem z rybami powraca. Tutaj mógłbym to chyba bardziej tak ładnie rozbudować, ten sektor rybny. Więc może tak właśnie spróbuję. A czekajcie, przecież mam ten lepszy budynek. No właśnie, przecież to mogę użyć. Czy nie mogę tak po prostu? Nie da się? A nie da się tak zrobić. Wow. To trochę słabo. No nic. No dobra, to tak to postawimy. Ile to zużywa pracowników? osiemdziesiąt. Ale znacznie lepsza wydajność produkcji ryb. Tak więc tak się prezentuje budynek oczywiście, jeśli mowa o... No, lepszy budynek produk- do produkcji ryb, tak? Lepsza przystań rybacka. Więc budynek tak się prezentuje. O, patrzcie, nawet statki już tutaj pływają. To jest coś ciekawe. Że coś tutaj funkcjonuje.
No fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. A nawet tutaj.
Game saved.
Okej, był autosave. A i tutaj też statki się pojawiły. Był oczywiście update do HighriseCity. Troszeczkę dodaje właśnie te nowe budynki, chociażby właśnie ta lepsza przystań rybacka. A jak poprawiła się produkcja ryb? Znacznie, znacznie się poprawiła. E, to bardzo mnie to cieszy oczywiście. Teraz będzie kolejna kwestia, czyli kwestia pod tytułem owoce. Tak więc poprawa tutaj produkcji owoców. No i dobra, wracamy do kwestii oczywiście produkcji. Po pierwsze tak, potrzebujemy produkcję elektrycznych silników. Tak więc produkcja elektrycznych silników może powstać w tym miejscu. I to będą takie dwa zakłady tychże elektrycznych silników. No właśnie, jaką masz wydajność? sto dziesięć procent. Czyli jesteś trochę ulepszony. Może nie za bardzo, no ale coś tam jest ulepszone w tym kierunku. Jeszcze mało tego, ja bym tutaj postawił budynek, mianowicie centrum technologiczne, więc zwiększymy tutaj wydajność pracy. I chyba elektrownia śmieciowa też zostanie ulepszona. Tak? Czy nie? No, zostanie ulepszona. Dobrze. Czyli tak to się prezentuje. Jeszcze zobaczmy, czy coś tutaj mi brakuje. Chyba jest w porządku. Na chwilę obecną. Na to wygląda. A tutaj ta kategoria, czyli wódka też w porządku. Ciasta, powiedzmy. Eleganckie ubrania też w porządku. Czyli na razie można powiedzieć, że jest sytuacja opanowana. Tak więc teraz możemy skupić się nad kwestią produkcji elektrycznych rowerów. I to będzie dość duża produkcja tychże materiałów, więc ja jeszcze chyba jeden taki budynek postawię. Czyli znowu te elektryczne silniki. Dobrze, i zajmiemy się tutaj tą produkcją, bo już tutaj taki mały sektor przemysłowy powstaje.
No, coś takiego może powstać i tyle. Dobrze, tak więc fabryka elektrycznych rowerów. Na razie niech tyle powstanie. Zobaczymy, czy w ogóle mi to wystarczy. Jak tam zużycie? No, jest w porządku. Elektryczne silniki? Dalej jest w porządku, chociaż dalej mi brakuje tych rowerów. Jeszcze to oczywiście tutaj ulepszę. A raczej dodam wodociągi na tą kwestię. Jest niestety tutaj lekki problem z wodą i jeszcze bym to bardziej ulepszył, czyli mianowicie bym dał tutaj kolejne centrum technologii. No dobra, to niech tak to złapie. I jeszcze może ten budynek, bo jeszcze to bardziej poprawi sytuację. Tylko jak tam zużycie jednego materiału, czyli silniki elektryczne? Chyba bym jeszcze to bardziej poprawił, czyli jeszcze bym dodał ten budynek kolejny. Tylko może już nie tutaj, tylko w innym miejscu. Może i nawet tutaj. Albo wyżej, albo gdzieś tutaj na górze.
Game saved.
Mogę dać przecież. No, tutaj mogę dać. Czyli to było tu i tutaj. Dobra. Dobrze, rozbudujemy troszeczkę tą dzielnicę mieszkalną. Bardzo duży wydatek pieniężny. Ogromna inwestycja to będzie teraz. Niestety. Tutaj coś się nie ulepszyło. Tutaj piękny wieżowiec sto osiemdziesiąt pięć metrów wysokości. I coś tutaj. A, to jest niższy budynek, no ale coś się buduje, tak? Czyli mamy to. Bardziej rozbudowa. Jak tam elektryczne rowery?
Są już chociaż jakieś pierwsze rowery dostarczone na rynek? Jeszcze nie. A jest dość duża nadwyżka produkcji rowerów, więc bardzo mnie to cieszy, że ta sytuacja została opanowana. No i tak prezentuje się budynek, jeśli mowa o produkcji rowerów elektrycznych. I jeszcze pokażemy wam właśnie produkcję, czy tam właśnie po pierwsze tak, kopalnia miedzi. I mało tego, jeszcze jest tutaj oczywiście huta miedzi. I oczywiście rzecz jasna produkcja silników. Więc tak to się prezentuje wszystko. Widzę, że powoli się poprawia sytuacja, jeśli mowa o elektryczne rowery. I przy tym oczywiście zadowolenie naszych mieszkańców. No i oczywiście kolejna technologia to pójdzie w tym kierunku, czyli zmniejszymy zużycie energii w budynkach przemysłowych. No ale jeszcze nam brakuje punktów badawczych, żeby w ogóle zrobić cokolwiek w tym kierunku. Mamy też oczywiście nowy port, który został dodany do tej gry. Razem właśnie z tym małym update'em. Czyli mamy tutaj międzynarodowy port, który dość dużo kosztuje z tego co widzę. Oczywiście też mamy ten standardowy port, czyli ten większy, ale on już był wcześniej. A to jest ten nowy, czyli największy.
No dobra, pięknie to wszystko funkcjonuje. Zobaczmy jeszcze tam linię. Może taka na przykład, nie wiem, linia autobusowa. Jak to wygląda, albo linia metra. A, wszystko jest na spokojnym poziomie. No dobrze, tak więc ja myślę, że powoli będę kończył ten materiał. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli dziś się spodobał kanał, to zostaw tutaj suba oraz łapeczek. Także trzymajcie się i, i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.